W Księdze Rodzaju Bóg mówi do Adama: gdy zjesz z tego drzewa, na pewno umrzesz. Adam zjadł i żył jeszcze 930 lat. Czy Bóg skłamał? No nie. Bo w Biblii są dwa rodzaje życia. Jest bios, biologiczne, serce, płuca i tak dalej. I to działało u Adama w dalszym ciągu. Ale jest zoe, połączenie z Bogiem, Jego obecność w tobie. W momencie grzechu Adam stracił zoe, stał się chodzącym trupem na baterii biologicznej. Jezus w Jana 10:10 mówi: ja przyszedłem, aby owce miały życie, zoe, i aby miały je w obfitości. On przyszedł oddać ci to, co Adam stracił w ogrodzie. Nie chodzi o to, żebyś był dobrym człowiekiem. Chodzi o to, żebyś miał stałe połączenie ze źródłem życia w sobie. Masz zoe, czy tylko bios? Rozbieram to na atomy w moim głównym materiale. Link znajdziesz w opisie.